Utajnione nagranie Ziemi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, projekt Apollo.
Leaked footage of our flat Earth from nineteen seventy-two Apollo mission. These are clips taken from two hours apart.
Są to klipy zrobione w odstępie dwóch godzin.
You can see the ice wall and more land beyond it.
Widać lodową ścianę oraz więcej lądu za nią. Czy to może być inny świat?
Could there possibly be another world beyond it? You can see land beyond the ice barrier, and this is just a peek of the edge in view.
Widać ląd za barierą lodową, a to tylko mały skrawek krawędzi, która jest na widoku. Misja Apollo nigdy nie przeszła przez firmament.
Apollo mission never made it past the firmament.
To nagranie jest zrobione spod kopuły, około stu dwudziestu siedmiu kilometrów od Ziemi.
This footage is taken from below the dome. NASA are not able to penetrate the firmament.
NASA oraz cała reszta pseudoagencji kosmicznych nie są w stanie przeniknąć przez firmament.